Radio TOK F M. Pierwsze radio informacyjne.
I okazuje się, że prawie od samego początku weszli w to cwaniacy, którzy również i w dziedzinie zużytego sprzętu elektrycznego i elektronicznego masowo wydawali kwity o odbytym recyklingu, zbiórce, odzysku i recyklingu sprzętu, który nie został ani zbierany, ani nie został pod, pod, poddawany recyklingowi.
No i jeśli oni są cwaniakami, to jakiego słowa użyć, opisując państwo, które do tego dopuszcza?
A ja wiem, jak pan redaktor będzie mnie mógł nazwać za pół roku, jeżeli ja sobie z tym nie poradzę. E, tak, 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 nie mam co do tego wątpliwości.
Poradzi pan sobie?
Stopień determinacji mój i, i właściwie poziom adrenaliny, jaki, jaki, jaki podniosłem moim kolegom z rządu, ministrowi spraw wewnętrznych, ministrowi finansów, e, właściwie daje bardzo dobre rokowanie ministrowi sprawiedliwości przede wszystkim, który bardzo...
To kiedy pan pójdzie do prokuratury?
Och, ja już poszedłem do prokuratura, do prokuratury i ja już tam położyłem pierwsze kilka spraw, które są w tej chwili przedmiotem badania prokuratorów. Ja nie jestem pewien, czy firma, o której mówimy, nie jest już przedmiotem zainteresowań prokuratora. Chyba, chyba, chyba wśród tych firm, które, które, które zostały zgłoszone do prokuratury, ona również jest. Nie jestem tego pewien.
Czyli Unia Europejska nie obetnie nam dotacji dwieście tysięcy euro dziennie.
E, obecnie, jeżeli nie będziemy tego robić bardzo szybko, jeżeli nie pokażemy, że zbudowaliśmy nowoczesny system, który na przyszłość stanowi barierę dla tego typu działań.
A budujemy ten system teraz, nowoczesny?
A ten system, po pierwsze, musi się zasadzać na innym trochę prawie niż mamy teraz. I rzecz dotyczy, właściwie zacząłbym od odpadów komunalnych. Tutaj jest ogromnie dużo do zrobienia i tutaj system musi być zmieniony cały od podstaw.
A co się zmienia?
Tutaj.
Jakieś przepisy, prawa, ustawy?
No tak, no tak, no tu się...
I to się dzieje?
Yy, W tej chwili opracowaliśmy założenia do ustawy, które są przedmiotem konsultacji. Za chwilę staną na Radzie Ministrów. Miały już stanąć w następnym tygodniu, z pewnych względów staną za dwa tygodnie, będą poddane obradom Rady Ministrów, a są to, są to założenia do ustawy, która całkowicie zmienia, powiedziałbym, rewolucjonizuje sposób gospodarki odpadami komunalnymi.
Jak?
W ten sposób, że po pierwsze samorządy będą odpowiedzialne za gospodarkę odpadami komunalnymi, a nie przedsiębiorcy. Bo przedsiębiorca robi tak, jak powinien. On maksymalizuje swój zysk, zbiera opłaty od e, wytwórców odpadów, czyli od obywateli i deponuje je tam, gdzie najtaniej kosztuje utylizacja tych odpadów. Utylizacja w cudzysłowie, to znaczy do dziury w ziemi, która eufemistycznie nazywa się składowiskiem odpadów, często nie spełniających norm unijnych. Wtedy ma największy zysk. Te zyski idą w miliardy.